Tak rozwinęły się pięknie hiacynty i wszystko się zgadza. Ten biały by był w jasnej osłonce i miał taką białą cebulkę, a ten jest taki różowawo-fioletowawy. No i widzicie, ta cebulka tutaj rzeczywiście też jest taka fioletowawa, ale pachnie pięknie. No i żonkile. One coś tak się, nie wiem, może je zwiążę jakąś wstążeczką tutaj, tak żeby ładnie wyglądały. No i cześć, witajcie w nowym vlogu, kolejnym vlogu, tym razem vlogu świątecznym, chociaż dla nas jeszcze przedświątecznym, a właściwie to już jesteśmy w Triduum Paschalnym, więc możemy śmiało powiedzieć, że to jest vlog świąteczny. Dobra, pokażę wam teraz, co dzisiaj będzie się działo. Między innymi, oprócz tego, że jeszcze musimy dokupić kilka rzeczy spożywczych, to już proszę.
Przepis na babkę wielkanocną.
Michasia, przygotowany przepis na babkę.
No.
No, to jest wypróbowana ta baba wielkanocna, którą Marek zawsze piecze. Michasia też ma swój y, jakiś pomysł na...
Tak, to jutro dopiero będę robić. Z tego urządzenia.
Jutro będziesz robiła, ale ładnie sobie włosy wyprostowałaś, to...
Nie, tylko je przesywałam.
To y, tylko rozczesywałaś z takim tym y, sprayem jakimś, nie?
No.
No super. Myślałam, że to prostownica, no. Ale twoje włosy...
Nie.
A wybieramy się do fryzjera już niedługo, wiesz chyba, nie?
Tak.
To tak chyba jakoś za tydzień, nie?
Za tydzień w piątek. No.
No, to co planujesz? Zmianę dużą, czy tak delikatnie?
Podciąć. Nie, na pewno nie dotąd, nie.
Nie, ty, czyli żeby jeszcze można było związać sobie kitkę, nie?
Tak.
Takiego kucyka. No, także tu się tak dzieje. Marek już się przygotował.
A dzisiaj, słuchajcie, wielkie wypieki, babka i co najbardziej przeraziło Marzenę, to to, że jest potrzebne prawie czterdzieści jajek.
Ale nie do jednej babki!
Znaczy, to no trzy babki trochę zostanie. Do jednej babki, słuchajcie, idzie w sumie dziesięć żółtek plus dwa pełne jajka. Także dwanaście jajek do jednej babki. Dużo. A ma, Michał znalazła prze, przepis w termo, w Thermomixie, gdzie było, no właśnie, gdzie było dużo mniej, dwa jajka.
Ale do, poza tym to, to twojej babki jeszcze idzie smalec, yy, także takie nietypowe w sumie, nie?
No dużo składników, ja wam słuchajcie pokażę. To jest y, oczywiście babka Magdy Gessler, wypróbowana już od wielu lat, robiona, także tu macie składniki potrzebne.
No właśnie to...
Y, robi się to dosyć, no szybko to bym nie powiedział.
I to jest przepis na jedną babkę, a ty robisz w sumie trzy, nie?
Tak, to jest na trzy babki, także będzie dłubania, a dłubania.
No i co? Po prostu moja rzeżucha wygląda...
Ale rośnie, rośnie.
No powoli rośnie, ale ja ją chyba za późno zasadziłam, bo ona już na, na ten czas to ona miała być...
Na za tydzień jak znalazł.
Wie... No za tydzień to już będzie po ptokach tak zwanych, nie? Marek stwierdził ostatnio, kupię po prostu w Kauflandzie jakąś rzeżuchę.
Pewnie. Takie duże, fajnie wyrośnięte były.
No wiem, to takie ładne, jest zieloniutkie, takie, takie, ale dobra, dam jej czas.
Ale wiesz, co może do, do niedzieli wyrosnąć.
Myślisz, że da radę? Hmm. A ja tu muszę podziałać w mojej toaletce.
Ponieważ porządki zrobić, po pierwsze, po drugie coś wymienić sobie. No i kolejne kartki z życzeniami, tu dla Michasi taka specjalna, yy, od Marysi, no i tu dla nas, o, dla całej rodzinki. No i tu moja toaletka, jak widzicie. <laughs> Moja, yy, tak, wrzuciłam tutaj te przepisy, to jest w ogóle taka, wiecie, yy, powiedzmy sobie kosmetyczko, coś tam, kuferek. Yy, te przepisy w ogóle muszę sobie uporządkować, bo je do, yy, dostałam. I tak muszę je posegregować, wiecie, takie mięsne, jakieś takie sałatkowe, warzywne, słodkie. Muszę sobie zrobić takim dziurkaczem, yy, już mam pomysł na to. Zwiążę to wstążeczką i będę miała po prostu tak posegregowane, bo inaczej się tego yy, nie da. No i właśnie jak sobie tak szukam, szukam, tu gdzieś jest moja taka gazeta z przepisami, ona już ma, o, o, no właśnie, numer trzeci, dziewięćdziesiąty siódmy rok, dwadzieścia pięć lat. I po prostu <laughs> tu już mam takie przepisy, no, z zębem czasu, ale bardzo fajny sernik wiedeński, sernik na zimno, babka kokosowa, drożdżowa. Marek nie chce jej robić, bo on ma swoje. Tutaj są takie drobiazgi, wielkanocne mazurki, pascha. Nigdy nie robiłam, nigdy nie jadłam, nie jest to jakoś w naszej tradycji, że tak powiem, naszych rodzin, ale jeżeli wy coś wiecie na temat paschy, to mi koniecznie napiszcie. Bo, poczekajcie, kwaśna śmietana, rodzynki, chyba dużo bakali tutaj jest. To jest jakaś galaretka truskawkowa, no nie wiem, nie wiem, taki przepis na paschę. Także piszcie, co wiecie na temat paschy. No i tutaj coś wiecie, na konkrety, jakaś kaczka. Ostatnio jadłam pyszną kaczkę. Powiem wam w ogóle, że ja ka- za kaczką nie przepadam. Ale jakiś czas temu, kiedy to mogło być? Dobra, w lutym, chyba w czasie ferii, byliśmy w takiej restauracji w Katowicach i zamówiłam sobie udko z kaczki. Po prostu to była rewelacja. Pyszne, chrupiąca skórka, mięso mięciutkie, fajnie doprawione i ten smak super. Także no naprawdę polubiłam wtedy kaczkę, chociaż ja jestem nastawiona tak raczej anty na mięso z kaczki, ale wtedy tak. No i, i tu, tu właśnie takie przepisy i tak dalej. Także gdzieś tu wyszukuję, zawsze te przepisy tu mam. O, jeszcze taki segregator, w ogóle muszę się za to zabrać. Tutaj muszę też z tym zrobić porządek, bo mam tutaj te swoje ulubione zapachy. No i to są takie zapachy z typu ciężkich, cięższych. O, ten jest już klasyk Coco Chanel. Ten tradycyjny. No ten chyba jeszcze sobie zużyję do końca, bo już mam malutką Mademoiselle. Bardzo fajny zapach, taki de- delikatniejszy. No i Gabriel. Super lubię, ale one mnie, one mi się kojarzą właśnie z takim, taką porą, wiecie, jesień, zima, bo tak ciepło otulają. Natomiast teraz chyba wymienię, ten Miss Dior też chyba zostawię, ale najbardziej teraz to przemawia do mnie właśnie Gucci Bloom. To jest taki piękny, ja nie wiem, jakoś tak widzę i czuję ten bez, takie lilaki właśnie.
Super zapach, który teraz na wiosnę, lato, no i Lady Million. Mm, no to jest też coś, co po prostu uwielbiam. Jak się tym spryskuje, to super. No i Valentino, <laughs> który tu stoi w tej szklanej, ops, szklanej takiej kuli, no powiedzmy, to nie jest kula, ale też, też go lubię i też ma taki zapach, powiedzmy sobie, wiosenno-letni, więc chyba te zapachy zostaną teraz wymienione, a te sobie schowam i będzie na później. Dobra, no to do dzieła. Proszę, kawa wypita, musi być energia do pracy.
Co ciekawa musi być. No a tu się robi babka, o której wam mówiłem, nie wiem, dla mnie to było kilka godzin temu, dla was to były sekundy.
No bo...
Popatrzcie, trzy babki się już robią, dwie się już robią, trzecia, trzecia w trakcie. Oto pierwsza babka. Już przechodzi drugi proces wyrastania.
A to kilka pro... Ale piękna! Jaka żółciutka!
Tak, teraz słuchajcie, będzie za chwilę mieszana z tym, z bakaliami, czyli będą tylko tu.
A gdzie są te bakalie?
E, tu już jest wszystko, słuchajcie, tu jest jak, jak w aptece.
Rodzynki? A tu już masz mieszankę. Czyli co, rodzynki, skórka pomarańczowa?
I tyle.
Aha.
I tyle.
No i wystarczy.
To, to za chwilę pójdzie do tego. Będzie tam znowu wyrabiane przez jakieś piętnaście minut. I potem wróci z powrotem jeszcze do wyrastania na kolejne pół godziny.
Ale tam coś się wyrabia właśnie.
Tak, a tu się, słuchajcie, robi druga babka. Tu jest teraz w trakcie łączenia z tłuszczem. A do trzeciej babki tłuszcz jest przygotowany już, mianowicie kostka masła, no tego jest dużo tłuszczu, i trzydzieści pięć gram smalcu. To za chwilę się będzie topiło. E, za chwilę będą też jajka y, się robiły i wykorzystuję do tego Thermomixa, blender ręczny i jeszcze ten robot. A tu już popatrzcie, udziabałem, to będzie pamiątka na lata, udziabałem ścianę tłuszczem.
Nie!
Słuchajcie, to jest mankament tego robota, bo ktoś się nawet pytał, jak, jaki to jest robot, ale powiem wam, to jest mankament. On tak chlapie.
No ale masz osłonkę teraz.
A ta osłonka nic nie daje, słuchajcie, jak ja tutaj przed chwilą robiłem, gdzie było dużo tłuszczu, to musiałem szmatkę sobie dać. Mm, to jest taki, wiecie, patent trochę średni, ale okej, może być, no wiecie, jak się robi, to się brudzi.
A jeszcze do czego tutaj ta kąpiel wodna?
A, słuchajcie, kąpiel wodna jest do jajek. Zresztą za chwilę, jak będę jajka miał tu wybite, to Marzenka wam nagra. Mianowicie jajka są wybijane tu, bo łączone są z cukrem i to jest, wiecie, potem ucierane na ciepło. No, tak jest lepiej. No i tak się babki robią i powiem wam, ile mi to już, już zajęło.
No już z dwie godziny tutaj chyba.
No, dwie godziny dłubania.
Koło piątej zacząłeś.
A przede mną, słuchajcie, jeszcze proces pieczenia tych trzech babek i to będzie tak, że jedna będzie wychodziła, druga będzie wskakiwała.
Mm. No to chyba ci dzisiaj zejdzie, co? Ja wam powiem tak, kuchnię przejął Marek, ale y, tu z dużym plusem, ponieważ tradycja zostaje zachowana.
Dobra, to...
Co roku Marek piecze te baby wielkanocne.
Czemu? Mm.
Tak jak już wam mówiłam, w W poprzednim chyba vlogu, a jak nie teraz to...
Ale popatrzcie, jaki to ma kolor. Zero barwnika, jakie to jest żółciutkie.
No tak, mówiłam, ciasto jest przepiękne.
Hmm, a jak ona, słuchajcie, smakuje.
Mm. Ale zobaczmy efekt końcowy, ty wiesz już taką...
Kupna babka przy tym, to wiecie, to jest...
Ja tutaj się nie biorę za babkę drożdżową, bo no sorry.
I patrzcie, teraz bakalie pierwszej tej wędrują.
Ja bym to zmaściła. Mm. I teraz będzie się to jeszcze mieszało, prawda?
Tak, teraz to się będzie wyrabiała.
No ale chwila. I jeszcze wyrośnie, prawda?
Tak, to jeszcze raz pójdzie do, do wyrastania, to nie jest, słuchajcie, to trzy razy rośnie i każde wyrastanie to jest pół godziny, czyli półtorej godziny na wyrastanie, pół godziny na przygotowanie, pół godziny na pieczenie, czyli jakbyście jedną babkę robili około dwie i pół godziny, no do trzech, zależy jak tam idzie.
No to sorry, no to ty robisz trzy, sześć, dziewięć godzin będziesz teraz to dema.
Nie no, ale widzisz jak robię, jedna się robi, druga się robi, trzecia, no.
Ja wiem, ty taśmowo. <laughs>
Nie, jakbym miał tak robić, bo wiecie, jedną skończę, drugą zacznę, to dajcie spokój. Siódma rano, Marek kończy piec, babki.
Ale jeszcze chciałam zauważyć, że chyba... Gdzie ta forma jest?
A jest.
O, tam jest ta, ta duża, ale może zrobić mniejszą, jakby ci zostało. Ostatnio ci jakoś ciasta zostało?
Ale wiesz co, ja kiedyś robiłem podwójne ciasto, pamiętam. Tu w ogóle muszę tą formę, bo zawsze pieczymy w tej.
Aha. To to jest ta.
Tak, to jest, słuchajcie, ta forma. Ona jest idealna, ta baba, słuchajcie, ona tak rośnie.
Ale fajna jest właśnie, bo wiesz czemu tutaj z tym, tym takim...
A ona zawsze tu wylatuje, pamiętasz? Słuchajcie, taka będzie.
No.
Prawdopodobnie, no tak zawsze były takie baby.
Tak, bo tu jest taka mniejsza foremka, taka falbankowa, nie lubisz?
Tych nie lubię, tych nie lubię.
Mhm.
Nie, te mi się kojarzą z babkami takimi mm, na, na proszku.
Kupnymi. Aha, w ten sposób. No dobrze. Także forma jest, to też już jest forma, którą mamy.
No tu jak wiecie, jak mi zostanie ciasta, to do tego jeszcze można.
O, właśnie. I możesz rzeczywiście wykorzystać do tych foremek papierowych i spoko się tutaj y, to też upiecze. No, dobra, także jesteśmy...
No, a to się teraz tu będzie, wiecie, wyrabiało, wyrabiało, aż to się wszystko pięknie połączy.
Mm. Także pan kucharz Marek, proszę łapkę w górę dla niego, a wiecie jak tutaj pachnie drożdżami, masłem, bakaliami.
Ale powiem wam, że masło...
Cudo. Tak, poszło w górę.
Dzisiaj zapłaciłem za kostkę masła siedem pięćdziesiąt.
To ja widziałam tańsze, powiem szczerze.
A w... wiem, ja wczoraj kupiłem w Biedronce, bo to w Kauflandzie, a wczoraj kupiłem w Biedronce za sześć chyba czterdzieści czy coś takiego.
Mm, musisz, wiesz, to trzeba...
Także złotówka ponad różnicę na maśle, ale wiecie, już nie było czasu.
No to, to jest dużo. Tak. A to babka na tłusto będzie, bo ja widzę tutaj, tak mówiłeś, kostka masła się topi i smalec.
Ale ja ci mówię, w ogóle ta babka drogo wychodzi, no bo tu jest tak, dwanaście trzynaście jajek, bo jak są mniejsze żółtka, to daje zawsze jedno gratis.
Ale wiesz...
<coughs> Aż mnie przytkało. Kostka masła, bakalie, mąka, no cukru idzie mało akurat, także wiecie jak to się wszystko sumuje.
Ale jeszcze co najważniejsze, jeden bardzo ważny składnik. Bez niego ta babka nie byłaby taka idealna.
Co, drożdże?
A, smalec.
To... Słuchajcie, swojskiej roboty babcia Basia robi najlepszy smalec i ona specjalnie też pod okazję właśnie tego pieczenia babkowego.
Tak. I jak teraz to ogląda, to rośnie, jak ta babka.
Tak, i bez tego smalcu nie byłoby tego smaku, bo powiem wam faktycznie, gdzieś jest ten sekret też w tym tłuszczyku takim, prawda?
A to jest w ogóle baba według przepisu Magdy Gessler.
A to już wiemy, to już wiemy, dobra, ale smalec babci Basi. Piekarnik nagrzany do stu osiemdziesięciu stopni.
I pierwsza babka, słuchajcie, wędruje, wyrosła na czterdzieści minut.
Pokaż ją. Ona jeszcze po przełożeniu do, do tej formy jeszcze sobie wyrastała, nie?
No, także pyk, ją tam.
Ale piękna. Trochę ona taka nierówna, nie mogłeś jej wyrównać?
A, nie, to tak miało być. I słuchajcie, teraz czterdzieści minut i za czterdzieści minut się widzimy, ale w tym czasie nie będziemy się nudzić, ponieważ słuchajcie, będziemy teraz te jajka ucierać.
Aha. <laughs> Próżnować.
Tu już woda się nagrzała.
Czyli w kąpieli wodnej, tak?
Tak, no tak nie do końca w kąpieli wodnej, bo one aż tak bardzo się nie mogą nagrzać, bo wiecie, jajecznica by powstała.
No tak, wszystko masz pod kontrolą, jak mówisz, tak?
Tak, wszystko pod kontrolą. Tu jeszcze, ja byś mogła pokazać, tu się robi rozczyn, powoli rośnie.
Tak.
Także teraz będziemy y, ucierać jajka, a potem będziemy y, dalej działać, tak jest.
Kolejna babka, nie? No, to zobaczymy.
Dobra. Najgorszy jest ten pierwszy moment.
Pierwsza babka gotowa, właściwie baba. I zobaczcie, jak się prezentuje. Lukier.
Lukier musi być.
Ale ładny lukier wyszedł, no piękny. Michasia gotowa będzie jeszcze tu dekorować.
No, ładnie.
Tak.
Właśnie, ja wiem, co jeszcze muszę zrobić, a...
Aha, wiem, uprażyć migdały, płatki.
Mm, I teraz mi się lukier ściągnie już.
No to dawaj, ci pomożemy.
O, bez... Nie no, musi być.
Nie, no muszą być płatki, już robimy.
Popatrzcie, jakie piękne tulipany. Jak się ładnie otworzyły.
Żonkile akurat już zjadły.
Tak, żonkile, słuchajcie, coś nie przetrwały. One są takie lekko już, uuu, wymęczone, no ale cóż.
Ale patrz, to rzeżuchy wyrosło.
Wyrosła rzeżucha? No rośnie, no.
Króliczki będą sobie jadły.
Co mówisz?
Króliczki sobie będą jadły.
Nie, króliki chyba tylko nie, to ostre jest.
Już one jadły w tamtym roku.
Nie, jadły.
Tak?
Tak. Mm, troszeczkę jadły.
Nawet jest zdjęcie, jak George.
Także rzeżucha jeszcze ma szansę.
Mieszkanie już wysprzątane, powiedzmy, że ozdobione. Tu jakieś króliczki, zajączki, oczywiście białe. A tu nasze zamknięte George i Róbcie. George akurat teraz je, a to króliczki, nie zajączki. Róbcie odpoczywał.
A my za chwilę się wybieramy z koszyczkiem, także teraz czas na koszyczek. Koszyczek już przygotowany. A co w koszyczku?
A kto przygotował koszyczek?
Marzena.
Nie, Marek, nie kłam.
Z Michasią. Tak. Jak nie?
Ty przygotowywałeś.
A ja to tylko wrzuciłem tu.
Jest babka, jest biała kiełbaska, chrzan. No.
Słuchajcie, pierwszy raz słyszę, żeby jajko obrane było, ale to jest...
A ja właśnie pierwszy raz słyszę, to znaczy, bo ty, jak już jesteśmy małżeństwem, że nosimy od tego momentu masło do święcenia.
Tak?
U mnie się nie nosiło, a z kolei się do, dodaje do jajek w skorupce jedno jajko obrane, bo to jest to jajko, którym się dzielimy przy śniadaniu wielkanocnym.
A moja ciotka na przykład...
I taka była u nas tradycja, jest u nas tradycja taka
A moja ciotka dawała zawsze drobne do święcenia.
drobne, więc mamy też drobne w koszyczku, czyli takie na spodzie.
Na spodzie. A to co, co kraj to obyczaj?
Jest kiełbaska jałowcowa, tu jest taka troszeczkę suchej, oczywiście chlebek, nie wiem, czy to tak widzicie.
Nie, ja...
Sól, pieprz.
Wszystko jest popakowane, wiecie, i tu jest jajeczko i jeszcze gdzieś jest sól z pieprzem, to Michasia przygotowywała.
Tak, żeby nie przesiąkło jedno drugim. Jest, tutaj, tu była, dobra, już pro, proponuję tego nie rozpakowywać, bo nie spakujemy.
Tak, ja też proponuję. I teraz to przykryjemy ładnie.
A tak się prezentuje, słuchajcie, babka, która już jest częściowo wyjedzona, zdegustowana.
Znaczy ja akurat tylko taki tak wczoraj skosztowałam jedynie.
Michaśka w ogóle nie lubi za bardzo babki. A ja, słuchajcie, uwielbiam. Ja bym tą babkę mógł jeść dzień i noc.
Także jedna...
Ale w ogóle tłuste nie jest, popatrzcie, jak to pięknie wygląda, słodkie.
Także żebyście nie myśleli, ta babka jest dla babci Lusi dziadka Antka, a spakowane już mamy też dla babci Basi i dziadka Mariana. Także trzy babki wczoraj, wiecie, widzieliście zresztą, że Marek piekł. A my będziemy wam życzyć teraz wesołych świąt.
Dużo prezentów od zajączka.
Od zajączka bardzo dużo, dużo, mnóstwo prezentów. No i smacznego, święconego jajka, to tak tradycyjnie się życzy. No i cóż, na koniec w poniedziałek takiego porządnego, lanego śmingusa, dyngusa i żeby wam się powodziło, żebyście byli zdrowi.
Śmigus dyngus.
No i widzimy się w następnym vlogu.
Na razie, pa!
To na razie wesołych świąt!